Siemano, z tej strony QsoowniK. W dzisiejszym odcinku, jak obiecywałem wam, będzie konkursik. Dzisiaj ze mną jest Raven.
Siema.
No i tak, do wygrania mamy następujące rzeczy. Już wam pokazuję. Source'a. Szybko. Więc tak jak tutaj wszystko widzicie. Śmiercionośne ostrze plus 7. Prawie idealne, bo tutaj brakuje. Nie no, to wszystko jest ok. Oprócz KD1 to właśnie to jest do wygrania. 15 bonów dodań 6-7. 3 KD ludzi plus 10. Smoczków to jest tutaj 5. Jednego ogara, 35 kości bohatera. KD Vita plus 7, Huang dla wojownika, Huang dla Sury. Zmiankę 6-7, buty perfect z 6-7 bonami. No i zatruty miecz średniej 50, wartość ataku 80, krytyk 10 i przeżywka dycha. Kryształy po 80, tutaj prawie setka, 80 kryształ, zwykły kryształ wodny 87. Branża też topowa, bez 6-7, ale jak ktoś wygra, to się doda. Dobra, zasady konkursu są proste. Żeby wziąć udział w konkursie, to trzeba polubić ten filmik, zostawić komentarz, biorę udział pod tym filmikiem i dać suba. I myślę, że za jakiś tydzień, może wcześniej będą wyniki, też nagram te wyniki, żeby nie było, że oszukałem czy coś. I to będzie jako nagrywanie, będzie losowanie tego wszystkiego po prostu i tyle. Dobra, ja się z wami żegnam, na razie.